Witam serdecznie Ciebie, Andrzeju, witam Zygiego i w naszych cyklach rozmowy z Andrzejem mamy dzisiaj bardzo ciekawy temat. Wizyta Stwórcy. Ten temat oddaję w ręce Andrzeja i wiem, że popłyniemy razem z widzami i pozdrawiam wszystkich widzów i słuchaczy serdecznie. Zapraszamy.
Dzień dobry, Grażynko, dzień dobry Zigi, dzień dobry słuchacze. Temat jest, no, sam go wywołałem, więc
A jak wywołałeś, to ma płynąć.
<laughs> to ma płynąć, więc opowiedzmy sobie, że mamy dziś takie zdarzenie, że zjawia się przed nami Stwórca.
Tak. Zapraszamy.
I zapraszamy go. Siada przed nami i, i jest z nami. I co my wtedy? Co byśmy od niego mogli chcieć? I czy byśmy coś chcieli, czy byśmy mu chcieli coś powiedzieć, czy byśmy chcieli z nim pobyć? Jak byśmy zareagowali na to?
Myślę, że w pierwszej fazie dużo by się cisnęło pytań do Stwórcy, ale z drugiej strony na pewno a, chcielibyśmy sobie zadać pytanie, czy to jest możliwe i czy to się dzieje naprawdę.
No, nie wiem, czy by takie pytanie było dobre. Przecież nie można w ogóle podważać tego, że Stwórca istnieje. Przecież jest we wszystkim. Jest we...
Tak, ale do samego siebie w głowie na pewno by było, czy to się dzieje tu i teraz. I tak, taka cudowna chwila, że nastąpiła.
Stwórca będąc przed nami, gdy, gdy jest przed nami Stwórca, to nie ma pytań o tym, czy dzieje się to naprawdę.
Wspaniale.
Po prostu wiemy, że jest. I
To to jest piękne, jak to jest świadome.
więc to, to, to jest tak silne, że gdy on siedzi przed nami, to nie da się tego w ogóle powiedzieć i zapytać, czy jakiekolwiek pytania. Ale gdybyśmy sobie tak, gdyby Stwórca chciał z nami pożartować i teraz na przykład gdyby zrobił tak, że postanowiłby się zamienić nami miejscami, czyli my byśmy mieli usiąść na jego miejscu, a on na naszym. Jak byśmy się czuli wtedy?
Jeżeli byśmy byli gotowi i świadomi tego, że jesteśmy boskimi istotami, to nie byłoby problemu. Ale jeżeli tej świadomości nie mamy, to mogłoby być różnie.
Myślę, że zanim zaczniesz, Grażynko, tłumaczyć, pobądźmy w ogóle z tym tematem.
Mhm.
Siedzimy na miejscu Stwórcy, a Stwórca siedzi na miejscu naszym. Siedzimy przed sobą i jesteśmy. I wszyscy słuchacze jesteście teraz ze mną.
No i jesteśmy tymi
Naprzeciwko siedzimy Stwórcy.
i siedzimy naprzeciwko siebie.
To jeżeli Stwórca chciał się z nami spotkać, to ja, co byśmy wtedy zrobili, jaką mielibyśmy myśl i odwagę, co byśmy zmienili, czy byśmy chcieli na pewno zmienić coś na lepsze? I patrząc w oczy Stwórcy, co byśmy wyrazili sobą, sobą, patrząc bezpośrednio, prosto mu w twarz.
Wdzięczność i miłość.
No tak, ale w tym wypadku, o którym przed chwilą powiedziałem, Stwórca nas postawił w odwrotnej roli.
W odwrotnej roli, ale przed samym sobą.
Tak. I co wtedy nasze myśli, nasze serce, jak, jak byśmy chcieli zareagować? Bo przecież czy ten obecny świat nas satysfakcjonuje i mamy niepowtarzalną chwilę. Mamy moc Stwórcy. Siedzimy na Jego miejscu i siedząc tak, mamy niepowtarzalną okazję, jedyną chwilę, chwilę może wieczną, może tylko krótką, w której się wszystko może zadziać. I co byśmy pomyśleli o, o naszych bliskich, o wszystkim, co nas otacza?
Dokąd byśmy chcieli zaprowadzić siebie, bliskich, wręcz całą ludzkość? Siedzimy na miejscu Stwórcy.
Pierwsze słowo, jakie się ciśnie, to do pięknej harmonii i pięknej symbiozy z wszystkim.
Ale jak ona ma wyglądać? Jak ona ma być? Kto ma i jak my możemy ją wyrazić, by była ta harmonia dla wszystkich, dla Matki Ziemi, dla zwierząt, roślin, minerałów, powietrza, dla naszych marzeń, dla, dla, dla tego, że za chwilę może przesiądziemy się z powrotem. Stwórca na swoim miejscu, a my na swoim. I zanim się przesiądziemy, to co zrobimy? Co mamy w naszym sercu? Nie mamy nic do nic. Jesteśmy w tej chwili w całkowitej wszechmożliwości. Mamy taką chwilę. Więc będziemy w niej tylko być, czy będziemy w niej działać,
Tworzyć.
tworzyć, dobrze, czy będziemy chcieli, żeby dać też tą możliwość bycia, działania, tworzenia całej ludzkości, czy gdy spojrzymy poza Ziemię, we wszechświat, czy będąc tu na Ziemi, chcemy być odpowiedzialni tak mocno, że zarazem odpowiedzialni za Matkę Ziemię, za wszystko, co nas otacza, zarazem za cały wszechświat. Czy chcemy czegoś większego? Czy chcielibyśmy usłyszeć, co naprawdę Stwórca ma najpiękniejszego dla nas? Siedząc na Jego miejscu, słyszymy to. Wiemy o tym. I czy chcemy tego?
Czy, czy naprawdę chcę? Czy
Tutaj właśnie Stwórca nie stworzył nas po to, żebyśmy wymyślali sobie wzajemne uzależnienia, ograniczenia i ta świadomość uwalniania się od właśnie manipulacji sobą oraz innymi, to uwalnianie się od uzależnień, ograniczeń i stworzenia świata, stworzenia, on jest stworzony, tylko sięgać, że ta harmonia Stwórcy jest, była i będzie. Kwestia tego, jaką cegiełkę my dokładamy do tego, żeby ta harmonia była lub nie. Więc mamy tę jedyną szansę, okazję, bez jakichkolwiek warunków, bez uzależnień, ograniczeń, powiedzieć naprawdę, harmonia jest harmonią, symbioza jest symbioza, miłość jest miłością, a pokój i spokój tej ziemi jest w nas i na zewnątrz. I um, my naprawdę żyliśmy w dualizmie i często sobie bardzo dużo kłód rzucaliśmy pod nogi nieświadomych, bo tak jak powiedziałeś, Andrzej, na samym początku, było to z myśli. Natomiast dzisiaj ta świadomość swojego tego obserwatora i doświadczenia, których dokonaliśmy, doznaliśmy, na pewno popchnęła nas w kierunku sięgania po to, co daje nam szczęście, miłość i bez tych dodatkowych doklejeń, tych wszystkich uzależnień, ograniczeń, wyróżnień jednych, poniżania drugich. Myślę, że jesteśmy już naprawdę daleko, żeby wyrazić to sercem, czuciem, to co Stwórca do nas czuje, tą miłość, tak samo my umiemy już i przekazać Jemu. I a mi się wydaje, że ta cegiełka taka dla nas wszystkich byłaby tutaj najpiękniejszym momentem, że to właśnie wypłynęło z naszych serc, a nie umysłów.
będąc na miejscu Stwórcy, wiesz wszystko, rozumiesz wszystko, jesteś świadoma wszystkiego. I istnieje wtedy tylko malutka, malutka iskierka związana z wszechmożliwością. Ta iskierka może w tej chwili wszystko. I wystarczy być wolny od tych wszystkich wielkich rzeczy, które nas otaczają, i skupić się na tej iskierce wszechmożliwości, która i tak, jak przesiądziemy się z powrotem na nasze miejsce, zostanie.
Dokładnie.
Zostanie z nami wszystkimi i co z tą iskierką zrobimy?
Czy pozwolimy jej rosnąć? Czy pójdziemy za tą iskierką, w której są najpiękniejsze marzenia Stwórcy? Choć dziś jeszcze ich nie widzimy, ale one są. Czy chcemy iść za nią? Czy chcemy zostać w tym, co nas otacza i, i opowiadać o tym, co byśmy chcieli? A może pójść dalej niż opowiadanie.
Tak, i tutaj na pewno ta iskierka pomaga i pomoże i jest w nas po to, żebyśmy tworzyli ten świat. Właśnie taki, co każdemu daje szczęście, ale na warunkach pokoju, spokoju, harmonii, równowagi, symbiozy, bo e, dziś łatwo jest właśnie e, mówić, jak nas jest mało, czy ewentualnie co bym z tą iskierką tworzenia zrobiła. I my, my wiemy, że jak nasz świat, e, każdy z nas swoimi oczami tworzy codziennie i sięga po to wszystko. Ale świadomość nasza jest dzisiaj taka, że po tylu doświadczeniach nasza planeta i nasza Ziemia naprawdę chce oddechu takiego prawdziwych nas, tych właśnie, co z serca wypływa, a nie z umysłu.
A jak, jakbyś posłuchała teraz dalej przez chwilę, nic nie mówiąc, i zdała sobie sprawę, że ta iskierka może być we wszystkich ludziach na ziemi.
Tak.
I wystarczy nie mówić nic, tylko poczuć i zobaczyć tą iskierkę we wszystkich ludziach, jacy są. Poczuć tą iskierkę, jak ona
W każdym z nich pięknie rozświetla wszystko dookoła.
jest.
Nie rośnie.
I ta iskierka tworzy wszystko wkoło. I cokolwiek byśmy wyrazili, to ta iskierka ma jeszcze zawsze piękniejszy, piękniejszy obraz naszego życia, niż umiemy sobie z tej iskierki wyjąć w tej chwili. Ta iskierka ma zawsze jeszcze radośniejsze życie, jeszcze bardziej harmonijne, twórcze, spokojne, harmonijne w, w każdym aspekcie. Więc myślę, że dziś w tej audycji najważniejsze jest to, żebyśmy tą iskierkę, która przyszła od Stwórcy, Pozwolili być z nami i ze wszystkimi ludźmi na ziemi.
Tak.
I myślę, że dzisiejsza audycja będzie o wiele krótsza i pozwolimy, aby ta iskierka rozbłysła we wszystkich sercach, umysłach, we wszystkich świadomościach i objęła ludzkość, ziemię, ten wszechświat.
I to życie właśnie w zgodzie z sobą i z otaczającym nas światem. I dobro moje, i dobro tego świata, nas wszystkich razem.
I dlatego myślę, że cokolwiek powiemy Stwórcy, to i tak Stwórca już to wie, więc, więc pozwólmy sobie być Jego częścią i
Być otwarci i gotowi na przyjęcie tej iskierki.
myślę, że my jesteśmy gotowi, tylko przyjmijmy ją.
Znaczy na pewno jesteśmy świadomi tej iskierki, może nie wszyscy, i właśnie pięknie to teraz ująłeś, że właśnie niech w każdym ta iskierka pięknie zaświeci.
I myślę, że pobądźmy jeszcze chwilę w ciszy tej iskierki. Pobądźmy w ciszy jej wszechmożliwości. Dziękuję, Grażynko, dziękuję, słuchacze. Dziękuję.
Dziękuję, Andrzej, dziękuję, Zygi, dziękuję wszystkim słuchaczom i niech ta iskierka w nas wszystkich, boska iskierka, świeci zawsze i niech światło rozpływa się i przechodzi do każdego i świećmy jak najjaśniej.